Witam Was w drugiej części kursu. W dzisiejszym odcinku chciałbym Wam pokazać, jak przerobić zdjęcie kolorowe na fotografię czarno-białą. W tym celu wykorzystamy sobie zdjęcie Bieszczad z pierwszego odcinka do pobrania na mojej stronie pod adresem wicket.eu w zakładce z kursem GIMPa. Zatem otwieramy sobie plik, dajemy sobie w menu Otwórz, wybieramy nasze pobrane zdjęcie i ładujemy je do programu. Teraz w menu Kolory wybieramy sobie opcję Destrukcja. Jak widzicie, w podglądzie od razu nam się zmieniło zdjęcie na czarno-białe. Możemy sobie tutaj wybrać, w jaki sposób będzie ono tworzone. I tutaj będziemy albo przez jaskrawość, albo poprzez jasność. Jak widzimy na podglądzie, jak to wygląda. W tym akurat przypadku lepiej dać sobie zdjęcie, żeby było generowane na podstawie jaskrawości. Dajemy OK i mamy gotowe zdjęcie. Teraz wystarczy, abyśmy sobie je zapisali. Oczywiście w formacie GIMPa, czarno-białe i zapis. I tak ostatnio się uczyliśmy, możemy także je wyeksportować do pliku JPG bądź jakiegokolwiek innego nam potrzebnego. Dziękuję za uwagę, zapraszam do wykonania tego ćwiczenia i do zobaczenia w następnej części odcinka.